Siema, siema, siemaneczko. Jarosław się kłania z tej strony. Chciałem pokazać, a może nawet kogoś poduczyć, jak obudować tu belkę tą murłatę, żeby można było tu, żeby tu nie pękało, jak się będzie później regipsy robić. Wiadomo, że Jarosław jest po zawodówce malarzem, tapeciarzem, ale na budowie jak się uczył człowiek, to malował, murował, robił różne rzeczy i tak dalej. Ale może dobrze czytać, pisać nie umiem, nie ukrywam tego, ale robotę, sprzątanie, gotowanie i murowanie, malowanie jakoś idzie. No i teraz akcja jest taka, że tutaj można sobie kupić pustaczkę, ewentualnie samemu uciąć, ładnie tutaj obudować belkę, oddelatować i domurować tutaj tak, żeby było dotynkowane, bo wtedy tutaj zawsze pęka, jak kawałek regipsu niektórzy dają. I tak to by wyglądało, tak to przychodzi profilek, ładnie dotynkowane, pełna piętnastka, potem dwudziestka i wszystko gra, tak jak trzeba. Ogólnie jakby coś, to zawsze czekam na tych, co się najlepiej znają, tych hejterów, czy jak oni tam mają, co powiedzą o tym, bo może coś podpowiedzą, przy następnym segmencie będę inaczej robił. A tak to, że to wszystko fajnie wygląda. No i co, lecimy tutaj z tyneczkami, się będzie elektryk wejdzie, tam wentylację. No i tyle chciałem powiedzieć. Siema, siema, siemanko. Polecam.